Cześć i witajcie w kolejnym odcinku z serii Kingdoms and Castles. Z tej strony OdkrywcaAdik. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku budowaliśmy tutaj system umocnień. Dlaczego? Ponieważ potrzebujemy troszeczkę więcej żywności dla naszej populacji, bo ta populacja jest coraz większa, więc coraz większe jest zużycie oczywiście. Także tak to wygląda i to są... A, to są rybki. Druga sprawa to ostatnio tutaj był niszczycielski atak, a nie chce mi się to przebudowywać, ten cały sektor, tak? Bo to będzie zbyt kosztowne i zbyt pracochłonne, aby to zrobić. Ale możemy to inaczej to zrobić, a mianowicie możemy zrekrutować dość sporo wojska w postaci mieczników, którzy by ich powstrzymywali tutaj. I plus do tego łuczników i tak to powstrzymamy atak wikingów, tak? A raczej miejmy nadzieję. Także taki to jest oczywiście mój plan na chwilę obecną. Tą całą armię bym chciał przenieść już tutaj, oczywiście. Także no. I oczywiście ostatnio też był tutaj atak wikingów, który był dość niszczycielski dla mnie od tej strony. Dlaczego? Ponieważ tutaj był ork, który mi tak, jakby to powiedzieć, rozwalił mur, co nie? I tutaj były na przykład chyba 3 oddziały łuczników, które straciłem je od razu. Także no, były ofiary. Ale no to jak to się mówi, wojna bez ofiar to taka tylko zabawa, co nie? Także no. Dobrze, to na dobry początek postawimy balistę. Także będzie miał coś tam strzelać. Ja już włączę ten czas. A więc tak, co my w dzisiejszym odcinku zrobimy, prawda? A ja już chyba wiem. Widzicie ten duży obszar? No właśnie. A ten duży obszar po co będzie wykorzystane? Pod miasto. Także na początku musimy wyburzyć te wszystkie tutaj drzewka, które będą nam przeszkadzały oczywiście. Aż dotąd taki duży obszar powstanie. No, także tak to będzie wyglądać. Oczywiście zbudujemy tutaj sieć dróg, już na sam dobry początek. Aby była tutaj jakaś cywilizacja. Jakby to powiedzieć. No. Dobrze, to tak teraz tutaj stawiamy murek. Na trzy brama, jedna i druga. Oczywiście później wykopiemy tutaj fosę, ale do tego potrzebujemy bardzo dużo pieniędzy. Także no. Więc trzeba poczekać i tyle. O, dużo żywności idzie do magazynowania. To dobrze. Cieszy mnie to. Szczerze mówiąc. Dobrze, to ja może wykorzystam te tutejsze dzielnice już do końca. Pod budowę. Niech taka tutaj budowa powstanie, tu też.
Troszkę mnie martwi, że tutaj nie ma miejsca pod budowę, więc chyba ja usunę tę chatkę w celu postawienia na przykład studni o w tym miejscu. Myślę, że to będzie o wiele lepszy pomysł, aby tak to zbudować. Druga sprawa, to na pewno my tutaj postawimy taki budyneczek jak chatę piekarza. I trzecia sprawa, to może postawimy tutaj rynek. On też się przyda przy okazji, żeby był tutaj lepszy poziom dystrybucji na tym obszarze. O, proszę bardzo. Oczywiście już są zbiory, także fajnie. Ciekawostka dla was. Gdybyście grali na łatwiejszym poziomie trudności, który jest tutaj dostępny, tak? To byście mieli możliwość na nawet takie dwa zbiory pod rząd w ciągu roku. Ale że gramy na tym wyższym poziomie trudności, to my mamy do dyspozycji tylko jeden zbiór na jeden rok. Także tak to wygląda, więc na tym łatwiejszym poziomie trudności to macie jakby większe zbiory, czyli większą ilość żywności, tak? Także tak to wygląda. I oczywiście ataki nie są aż takie niszczycielskie, jak tutaj widzicie. Nie, nie, tam są o wiele słabsze, nawet takie bardzo łatwe. Także tam można na spokojnie grać. Ale tutaj, no tutaj to czasami to są tak bardzo niebezpieczne te ataki, że można stracić łatwo królestwo, także tak to wygląda. Nie wiem, czy mi się uda zbudować te mury. Przez ten czas oczywiście. Ale miejmy nadzieję, że powoli, powoli będziemy to budować. Oczywiście zanim... O! Pardon. Okej. Dobra. To niech tak to zbudujemy. Dobra. Oczywiście największa bolączka dla mnie to będzie oczywiście budowa fosy, bo fosa jest bardzo kosztowna, jeśli mowa o fundusze. Także taka to wada dla mnie. I bolączka jednocześnie, no ale jakieś tam gotówkę mamy. Mamy te ledwo pół tysiaczka. No ale zawsze to coś. Szczerze mówiąc, zawsze to coś. Mogło być gorzej, jednym słowem. Dobrze. To niech tak to powstanie. O, czarownica chce ze mną się spotkać, także już sprawdzamy. O co tam biega?
Czy ja chcę z tobą coś... Czy tylko o to chcesz się ze mną spotkać? Aha, tylko po to, ale oczywiście ty nic nie masz dla mnie ciekawego w postaci, nie wiem. To znaczy masz ciekawą technologię, ale czy magię w postaci właśnie młota wikingów. Bardzo mnie to interesuje, bo nigdy to nie użyłem. Ale jeden błąd taki, to znaczy minus tego zaklęcia jest taki, że to bardzo dużo kosztuje w naszych funduszy, więc troszeczkę tak, no, kiepsko, jednym słowy. Atak smoka, bardzo słaby atak, więc się nie przejmujemy. Już chmara balist, a raczej pocisków od balisty leci. Do widzenia. I jeszcze tylko maluszki do zdjęcia. I tyle. Widzę, że kolejny oddział. Właśnie, nie przejmujcie się, że jest jakby taki dziwny spadek populacji. To nic się nie dzieje. Spadek populacji jest dlatego, że armia, czyli nasze wojska, nie wlicza się jako populacja. Dlatego tak to wygląda. Mam nadzieję, że ta muzyczka mnie nie zagłusza. Ale chyba nie. Chyba jest dobrze. Przybył kupiec. Okej. Ja zatrzymam czas, nie chcę, aby szedł już. Mogę ci coś sprzedać i bym ci sprzedał na przykład może kamień. Na przykład bym ci sprzedał żelazo. Chyba bardzo dużo go wydobywamy. Czyli tylko malne 150. No, trochę słabo. Ale uzbrojenie byśmy kupili trochę. Dziękuję. Możesz odpłynąć już. Powinna by taka tutaj opcja, że jak klikam ten sam oddział, to powinno by tak wszystkich łuczników mi zaznaczyć, ale szkoda, że tak to nie działa. Troszkę to takie smutne jest z tego powodu, ale nic na to nie poradzę. No cóż. No, jak widzicie, kawałki smoka idą, jakby to powiedzieć, na jedzonko. To troszeczkę takie, to może być ciekawe, taka kanapka ze smoka. Znaczy kanapka z mięsem smoka, bo kanapka ze smoka to tak jakby chleb w postaci mięsa smoka. Troszkę dziwny byłby taki chleb, troszeczkę taki czerwony. Ale dobra, bo ja o czymś dziwnym gadam jak zwykle, więc ja się może po prostu przestanę gadać takie pierdołki. Może. Kto wie?
Ups. Dobra, pytanie. Gdzie idzie atak? Aha. O Jezu, ale ja tutaj nie mam fosy. Matka Boska. Dobrze. Idźcie szybko. Ja was proszę. Proszę bardzo szybko. Inaczej będzie kuku. Co to jest za oddział? A to jest oddział łuczników. A wy tutaj jeszcze budujecie? Szkoda. Balisty! Proszę strzelać. Jeden ork padł na szczęście. Okej, dobra, udało nam się. Tylko teraz miazga wikingów, czyli z góry. Do widzenia. I nie wracać. Jakbyście mogli. No, troszeczkę łodzi zostanie jakby takie puste. Jedna taka sprawa, co mnie troszeczkę dziwi, bo te na przykład okręty, które tutaj widzicie, mają wyposażenie katapultę, tak? One powinny, no nie wiem, na przykład ostrzeliwać mury, tak? Znaczy wiem to, że to byłaby dodatkowa trudność, ale byłoby dość ciekawe. Nie sądzicie? Mogłoby to nawet ciekawe. Ale będę się śmiał, jak oni zaatakują ten dom. O Jezus. Okej, zaraza. Niedobrze. Może dla bezpieczeństwa. Myślę. Nie wiem, jak to się skończy, ale nie chcę sprawdzać. Dobrze, tutaj pójdą jeszcze wojska do tego obszaru. O! A się tak zastanawiałem, kiedy katapulta zacznie strzelać. No proszę. Jednak ona działa. Jednak działa. Ciekawe. Bardzo jestem zaskoczony. Także macie odpowiedź. Ha. No cóż. Tutaj budujemy wielką halę, czyli tutaj będą wielkie uroczystości. One chyba poprawiają morale naszych obywateli. Także może być to nawet ciekawe.
Cmentarz zapełniony? Ale mam na przykład dwa cmentarze. A to chyba, że jeden cmentarz został zapełniony, to może prędzej. Ale jak skoro taka sytuacja jest, to ja chyba zbuduję tutaj taki mniejszy cmentarz. Taki oczywiście niewielki, rzecz jasna. Czyli ja zaraz tutaj postawię ten taki, oto. Dobrze, tyle mi wystarczy. Znowu jest zaraza, chociaż mamy bardzo niskie, jeśli mowa o prawdopodobieństwo zarazy. Co mnie troszeczkę to dziwi, ale chyba to tylko jest jakby, jak to się mówi, tylko na papierze. Znowu to? Czekajcie, czekajcie, bo zawsze jak są ataki, to czy ten atak kolejny nie szedł z innej strony? Nie, wszystko jest w porządku. To nie wiem. Ha, ciekawe. Trochę taka dość ciekawa sytuacja. No dobra. Czyli tak, stawiam tutaj szpital w tym obszarze. To może zbuduję troszeczkę to tak. Czyli trochę to wydłużę. Troszkę zaczniemy tutaj budować domostwa. I może nawet bym tutaj postawił piekarnię kolejną. Na pewno się przyda. Tylko że tak, brakuje nam troszeczkę węgla drzewnego, co mnie trochę to martwi. Więc chyba będę skazany, aby troszeczkę postawić poza murami miasta. Może na przykład tutaj. A to byłoby ciekawe, taki chata miraża na murku. Byłoby to nawet dość trochę dziwne, szczerze mówiąc. Ale jednocześnie ciekawe. Dobrze, tutaj powoli trwa budowa. Tu też to buduje się. No nie mówcie, że to też jest słodka woda. Znaczy, no okej, dobra, fajnie, ale bez przesady.
Nie wiem, jakim cudem to tutaj może być, ale trochę dziwne. To może powoli zaczniemy tutaj kopać. A mówiłem, aby to wyciąć, ale to nie chcieli. Dziwne. Nie słuchają się jak zwykle. I taki na przykład kowal bierze pracowników. A, 5. Ale może ja bym postawił tutaj kamieniarza przykładowo. Kto wie, może się tutaj przydać w tym obszarze. No właśnie. Także niech się tam buduje powoli. A i taki budynek chaty kamieniarza w ogóle zabiera pracowników? A, tylko dwóch. Okej. Bo ja troszeczkę myślę nad sprawą, jeśli mowa o zwalczaniu bezrobocia. Także tak to wygląda. A może zrobię festyn. A kości je bierze? A, tylko czterech. Handlarz. Sprzedam ci coś.
O, patrzcie, patrzcie. Halo, halo, halo. Mamy tutaj technologię. Technologia strzał przeszywającej zbroję. Zwiększa obrażenie zadawane przez łuczników o 25%. O Jezu, kupujemy to. Jezu, ja tego nie zobaczyłem. A to jest bardzo przydatne. Bardzo, bardzo. Okej, nie kupujemy, bo mamy za mało gotówki. A jak widzicie, powoli, powoli trwa masowa budowa tutaj. Chociaż ta chata mielarza już pracuje, jakkolwiek. Więc to tyle fajnie. Most zwodzony. Jeden. I miałby być jeszcze drugi, ale coś chyba nie pstykło. I chyba szpital postawię, bo nie wiem, czy tam starczy, ale raczej wątpię. Także chyba jednak postawię kolejny szpital. Na przykład w tym miejscu. Okej, tawerna już pracuje. Pracuje miejski plac. Ale to kurde, jeśli faktycznie może każdy na przykład kupiec dostarcza nam technologię, to może nam bardzo, ale to bardzo pomóc przy walkach. Jak na przykład tutaj, że mamy plus 25% do obrażeń od łuczników, to jest bardzo dużo. To ciekawe, czy są ulepszenia na przykład dla balisty, że balista będzie miała lepsze obrażenia, albo czy może nawet są nowe budowle.
A to musi być nawet ciekawe i chciałbym na przykład to odkryć. Aby też sobie to odpowiedzieć, bo nie zauważyłem to. Może oni kiedyś to dodali, tak? Bo jak mówiłem, ostatnio grałem, to było tak rok temu. Więc do tego czasu mogło coś się zmienić. Więc do tego czasu mogło coś się zmienić. O, chlebek jest tutaj. Fajnie. A czekajcie, czy każdy chlebek inaczej się różni? Takie coś jakby zauważyłem. Nie, tak samo. Aha, czyli coś mi się wydawało. Najwyraźniej. No cóż. Mogło mi się tylko wydawać. I tyle. Dobrze, to ja może tutaj postawię jeszcze chatę kowala. Nie wiem, na przykład tutaj można postawić. Atak smoka zaraz będzie. I po ataku smoka skończymy ten odcinek oczywiście. Znaczy tak to będzie wyglądać. A kurde, jeszcze tutaj postawię magazyn, bo coś mnie troszeczkę pieniają te zasoby, że tak wolno idą. Więc się jeszcze magazyn tutaj przyda. Tak szczerze mówiąc.
I zbudujemy tu kolejny taki duży targ. Może nawet tak troszeczkę tu, albo tutaj go postawimy. A i tutaj postawię kowala. A i wilki strzelają. No dobrze. Strzelajcie. Okej, kolejny atak smoka. Ja taki jak ostatnio. Szczerze mówiąc. A tutaj zaraz są? Okej. Dobrze, atak smoka został powstrzymany, także ja w tym momencie skończę ten odcinek, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, a jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz, suba i dzwoneczek, także z tej strony był OdkrywcaAdik i co? Widzimy się w następnych odcinkach z tej serii, także do zobaczenia, bywajcie, cześć!